Hej, cześć, siemanko, dzisiaj będziemy grać Call of Duty Modern Warfare i to będzie Domination dzisiaj. Jak coś, ojejku, może jednak nie Domination będzie, tylko zrobię taką kamerką, tylko może będzie jednak ten tak zwany Team Deathmatch. Mam nadzieję, że to będzie dobrze. Jezu, jak ta kamerka się... O. Mój kuzyn Dixie Nixie wrzucił dzisiaj film i jedno pytanie. Czy chcecie, żebym wrzucił Case Simulator? Taką grę, kto zna Counter-Strike Global Offensive? Albo skrótem CSGO. O Jezu, mam słabą baretę. Okej. To ten. Taką grę Counter-Strike Global Offensive. Zgaduję, że coś tam zaraz będzie. O, tu jest ziomek. Jezu, źle to zrobiłem. Kurczę. Dobra. Będę z wami chwilkę tam troszkę tam rozmawiał. Zmienię sobie broń, bo nie chcę grać barettą. Będę tak zmieniał broń. Okej. Chwilowo zagram sobie barettą. Będę chwilę grał barettą, no i ten... O, leci! Ja nie mogę! Ale to zepsułem. Dobra, tamte dwa dedy się nie liczyły. Ciekawe, czy zamykam tabelę. No jakby nie inaczej, zamykam tabelę. Nice. O! Nie no, no. Też będę, dzisiaj nagram jeszcze jeden film. Mój kuzyn Dixie Mixi. Napiszcie sobie na internecie, bardzo często o nim mówię. Nagrał nowy film. Nagrał nowy film o nazwie... Ten, jak to się nazywa? On nagrał Call of Duty Multiplayer. Flesza dostałem, no i zgieb zabili mnie. Ham jedny. Dobra, ja lubię grać z P90. Zaraz się okaże tak, że nie będę mogła nie grać, bo zginę kilka tam tysięcy razy. Nie, ale ja myślę, że dobrze mi pójdzie. Dobra, nice. MP5. Bardzo dużo osób tutaj gra MP5. Z tego co założyłem. What? Ale mnie zgilnął. O, patrzcie, ty, nie wiedziałem o tym wejściu. Zepsuję, zepsuję. Nice! No nie, nice.
Ło! Ło! Ale się przestraszyłem, Jezu. O mamuniu, o masz ty. Nagram dwie mapki, albo i nawet trzy, nie wiem. Ileś tam, ileś wejdzie. Tam ile tam wejdzie. O, idzie ziomek, idzie ziomek, jak idzie ziomek. No jak go nie zabiłem? Ziomek na cheatach. Jezu, no patrzcie, jak dostawał. Ale chamstwo, ziomek na cheatach. Nienawidzę takich ludzi. No nie, głupie. A, no miałem raidera przecież. O nie, co tutaj będzie? What? To jak on tam wyszedł? Dostał. No nie, głupi helikopter. Ja to miałem zioma na celu. Nice. Ej, no jak ja żem nie zabił? Ale killcam. Co za złodziej killów. O, pff, sora, sora, sora. Sora za to byłem zły. No zginął ziomek na moich oczach, no perfekt. Dobra, nice, nie zamykają tabeli. Dobra, nice, nie zamykają tabeli. Ja nie mogę, ale ja nienawidzę, czy wy też mieliście, jak graliście kiedyś w jakąś grę, że jakiś ziomek was zabijał na jego oczach. To jest po prostu żałosne. Ja nienawidzę tej mapy. Lubię tutaj grać Berettą, no właśnie. Tutaj nie będę grał tym, tylko będę grał R700. Powiem wam, ja uwielbiam R700 grać. To jest moja najlepsza, to ja uwielbiam, to jest najlepsza broń, jaką grałem. O Jezu, ja nie chcę tej broni tutaj. Salty i biorę G3 coś tam. Dobra, no i git. Miejmy nadzieję, że nam się coś uda wygrać teraz. Mam nadzieję, że... No i nice, Wojtek Paset. O, cross! One, ja uwielbiam tutaj grać z snajpą. To jest moja ulubiona mapa na snajpę.
Dobra, to chyba będą tylko dwie mapy. I no ten. No nie wiem co. Liczymy szczęście. Dobra. R700, jak zwykle zaczynamy z snajperki. Ostatnio sobie zainstalowałem tą grę Case Simulator. I powiem wam. No, what? Dostałem flesza i mnie zabili. No nie, what? Zabiłem go! Jak on go zabił? O lol. A nie! <laughs> Widziałem go. Ale nie zdążyłem zmienić broń. Dobra, nice. No, no. No why? Dobra, zmienię sobie broni na boską rangę, moja ulubiona ta ranga, ja uwielbiam. Dobra, nice, no, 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 no. Ajajaj. Ja chyba cela na głowę. Wow! Jest tam od chromy. Od gromy. Chroma case. Ha. Jak on przez ścianę nas zabił? Ja nie mogę. Nienawidzę takich cheaterów. Tam był headshot! Widzieliście to? No, no. Jest przy samochodzie, jest przy samochodzie.
Nice. <laughs> Nice, zabiłem jednego, ale drugi mnie zabił. No to ja uwielbiam, jak tak jest, że ty zabijasz kogoś, a on zabija wypadków dwa. Nice headshot. Ło, kosa! O, lol. Był headshot!